Siemanko, cześć, z tej strony Danielos, a dzisiaj mamy odcinek z La Ligi Adrenalyn XL od Panini. Mamy po dwie paczki z każdym, Yamalem, Mbappé, Alvarezem i Nico Williamsem. Robimy sobie pojedynek MOMENTUM, czyli Parejo z Villarreal, z Real Madryt Fede Valverde, Rafinha z Barcelony i MOMENTUM pana Boże Święty zapomniałem, Gazzanigi z Girony. No i co? Otworzymy sobie może z Lamine Yamalem na początku. Jak grubo to od razu właśnie z Barcelonki i tutaj dmuchniemy i patrzcie. Golden Baller. Żartowałem. <laughs> Jednak nie Golden Baller. Mamy Irvina Cardone ze Espanyolu. Później mamy Impactosa. Czekajcie, może będę tak rozłożę to tak. I będę układał jakoś, o. Rayo Vallecano logo. Tutaj mamy bazóweczkę Idaxiego Morime z Deportivo Alaves Eduardo Cudetto i z Betisu Sabaliego. Sabali. Czekajcie, żebym nie pomylił. Villarreal, dobra. I Girona. <clears throat> To co? Mbappé? Mbappé. Otwieramy Mbappé. Saszetkę. Liczymy oczywiście dalej na MOMENTUM i jakieś Golden Ballery. Fajnie było. W ogóle jeżeli zbieracie tą kolekcję i wam brakuje kart, no to zapraszam na Vinted. To jest Barcelony kogoś, więc fajnie. I mamy tutaj Williamsa, brata Nico Williamsa. I mamy Cubarsiego, super crack. No, jeżeli wam brakuje jakichś kart, to napiszcie do mnie na Vinted, link macie w opisie. Ja tam sprzedaję karty i mam sporo kart właśnie z tej La Ligi powtórkowych. Więc jeżeli czegoś wam brakuje, to śmiało piszcie. Nawet Pedriego MOMENTUM mam chyba 3 sztuki, coś nie jednego w albumie i 2 sztuki powtórkowe, które trafiłem ostatnio. Tutaj mamy Juarguizara Diamante z Atletico Bilbao. I tutaj mamy z Atletico Madryt kapitana Koke. Trenera Diego Koke. <laughs> Tylko że przez C. Koka, co za. A tu mamy Canosa z Walencji. Dobra, następną paczkę Alvareza sobie otworzymy. Czemu nie? Julian Alvarez. I zobaczmy, co tutaj się trafi. I czy jest jakaś specjalna? Letacek z Getafe. Mamy z Barcelony Diamante Casado. Pięknie. I to w specjalnej koszulce. Nie pamiętam akurat, co to za zespół był. Czy co to za osoba. Chyba na C tak coś obstawiam.
Co? Nie wiem, <laughs> nie mam pojęcia, nie ogarnę tego skrótu. Jest Real Madryt, Courtois, Fede Valverde i Vinicius Junior. Real Madryt. Brakowało mi tego. Chciałem pojedynek właśnie sobie zrobić z tych kart Vamos. A tak patrzę, kurde, nie mam Realu Madryt, to nie opłaca się robić pojedynku. A tu proszę, Real Madryt, czyli następny pojedynek będzie z kart Vamos. Wezmę sobie 5 może około, tak żeby się zmieściły tutaj, bo te już ciężko się mieszczą. Musiałbym kolejny buksik tutaj położyć. I co mamy? Daniego Rodrigueza z Majorki. Dalej mamy z Walencji Sadika i kartę Urko ze Espanyolu. No nie trafia się nic z Girony ani ten, ani z Villarrealu. Zobaczmy następną saszetkę. O! Kurde, jakoś ciężko się otwiera jakoś. Mam jakąś czarną kartę. Czyżby to było coś fajnego? Chyba tak, może Dani Olmo się trafi. Mamy Puado Influencer. Czy mamy tu Influencera? Chyba nie mamy odłożonego. A tutaj mamy New Master 11 numer 5. Chyba nie mam tego gościa, Sucic. Nie jestem pewien. Wydaje mi się, że mogę nie mieć. Czekajcie, odłożymy sobie go tutaj. I zobaczmy, co tu mamy dalej. Perauda z Realu Betis. Z Realu Betis Pablo Fornalsa. I też z Girony trener. Trener Michel. Z Girony, pierwszy punkcik. I z Realu Madryt Asensio. On się akurat mi często trafia z Realu. Sporo jeszcze braków mam, a kurde ciągle te same mi się trafiają. Dobra, zobaczmy. Tu mamy z Villarrealu zawodnika, to tworzymy sobie od tej strony do prawej. Bo z Girony jest, tak, chyba z Girony jest na innej paczce, czy nie? Nie. A, z Mbappé. Uuu, patrzcie co mamy, ale traf. Card Invisible. Jest karta Invisible właśnie. Złota. Pięknie. Z Courtois, z Yamalem, Williamsem. Tego nie pamiętam. Viniciusem Juniorem i tutaj z Atletico. Tego też niestety zapomniałem. I mamy New Master 11 numer 1. Wow. Z Realu Valladolid, Hein. Nie mam tego gościa. Wow. Fajnie, śmiesznie wygląda taka karta. Fajnie, znacznie. Czarny strój ma i czarne tutaj tło. Bardzo ładnie to wygląda. Na żywo trochę lepiej niż w kamerze. Ale trafy, ale trafy. Dobry odcinek się na razie zapowiada. Powiem wam, że jeszcze trochę paczek zostało, a my tu już, kurde, trzy fajne karty trafiliśmy. I mamy Aitora Fernandeza z Osasuny. Dalej mamy z Rayo Vallecano Cardenasa, bramkarza znowu. Altimira z Betisu i ze Espanyolu Manolo Gonzalez. Kolejną saszetką będzie z Realu Madryt. No tutaj mamy też z Girony, więc może jakaś szansa będzie. Dmuchniemy i zobaczmy. Co w tej będzie? I będzie Barcelona. Będzie Barcelona, jest Pau Cubarsí z Barsy. Mamy, czekajcie, bo tu kurde nie ma jak już układać kart.
O, tutaj Barcelonę układamy. Mamy influencera Kiriana. Kirian, influencer z Las Palmas. Diamante, Marc Domenech z Majorki. Z Getafe Sola. I kolejny z Getafe Bernat. A z Walencji mamy Carlosa Corberana. Fajnie, fajnie. I teraz z Barcelony Lamine Yamal. Już trafiliśmy tam Yamala na tamtej karcie Invisible, ale jeszcze Golden Baller by się ten przydał. Może się trafi. Zobaczmy. Chyba nie będzie Golden Ballera. Mamy Influencera. A będzie znowu New Master 11, ale jaja. 3 New Master 11 w jednym odcinku. No tego się nie spodziewałem. Influencera mamy Atletico Bilbao, Sunseta. I mamy New Master 11 McKenna. Numer 3. Też chyba go nie mam, ale jaja. Zaraz sprawdzę w ogóle te wszystkie karty. Kogo mam, kogo nie mam. I wam powiem. A z Atletico Bilbao mamy Diallo. I z Majorki mamy Dardera. Z Getafe Jose Bordalasa. I na koniec mamy Duka z Deportivo Leganés. Dobra, czekajcie, odwrócę się szybko. Przejrzę, jakie mam. Dobra, to tak. Numer 5 mam. A numeru 1 i 3 nie mam. Brakuje mi dwójki i dziesiątki. Tak, dwójki i dziesiątki mi teraz brakuje, bo jedynkę trafiliśmy, trójkę trafiliśmy, piątka niestety powtórka jednak. Więc ostatnia saszetka. Oby się trafił New Master 11. Będzie fajnie. Jak się uda, ja mam jakąś czarną kartę. Czyżby znowu był, kurde, New Master 11? Nie. To jest super crack, dobra. Marcos Alonso, Celta Vigo. Mamy super crack Cygankowa z Girony zdobywa punkt. Mamy Las Palmas McKenna, ten sam co tam jest na karcie New Master 11. Sandro z Las Palmas. Ej, patrzcie, co tu się, ale posypało, patrzcie. Las Palmas, Las Palmas, Las Palmas. <laughs> Mamy Sandro właśnie, tu mamy Pelmarida. Trzy karty z Las Palmas w jednym tym. I mamy Grillitscha z Realu Valladolid. I co? I to jest koniec, ale powiem wam, że odcinek grubaśny, fajne te karty się trafiły. Serio, patrzcie to. Numer 1, numer 3 i numer 5. A tu jeszcze Invisible do sprzedania oczywiście. Ten numer 5 też będzie do sprzedania. Jeżeli chcecie, to napiszcie w komentarzu. Jeżeli wam brakuje momentum Pedriego, to też piszcie, też mam.
Link w opisie oczywiście. I co? Wygrywa FC Barcelona 3-2-2. Villarreal w ogóle się nie trafił ani razu. To jest dla mnie hit. Co tu się wydarzyło? Bo tu nie trafiliśmy, co nie? Nie. Nie trafiliśmy. Więc wygrywa FC Barcelona. W następnym odcinku postaram się zrobić pojedynek Vamos i zobaczymy, co tam nam wpadnie. A teraz zostawcie łapki w górę pod tym filmem i pod każdym innym. I co? Żegnam Was. Dzięki wielkie za obejrzenie. Cześć.